Dzień dobry, witamy wszystkich.
Dzień dobry Państwu, witamy.
Jesteśmy zaledwie 4 dni przed decydującą fazą sezonu.
Tak jest, długo czekaliśmy, w końcu mamy półfinał.
Doskonale wiemy, z kim przyjdzie nam się w nim zmierzyć. Myślę, że nie tylko nam, ale również wy będziecie mieli okazję się wykazać.
Dokładnie, bo słuchajcie, musimy sprawić, żeby ta hala była nasza. Bo z tego, co nam podpowiadają, okazuje się, że zawiercianie wykupują nasze miejsca na naszej własnej hali. Tak być nie może. Łukasz, co o tym myślisz?
No nie, pokazali już niejednokrotnie w tym sezonie, że naprawdę potrafią dopingować swoją drużynę i są w tym nieźli. Mamy do was prośbę, zróbcie wszystko, żeby ich jednak trochę przekrzyczeć i
Uciszyć przede wszystkim. My postaramy się, żeby ich uciszyć na boisku.
uciszyć. Tak, ty też, no.
Właśnie ty, Łukasz, bardziej.
My zrobimy wszystko, co w naszej mocy. Liczymy również na was. Także sobota, 14:45, zapraszamy na halę.
Tak, i żeby tutaj były barwy biało, czerwono, niebieskie, a nie jakieś żółto-zielone, jurajscy rycerze. Jurajscy rycerze mają się pokazać u siebie w domu, a nie tutaj.
Tak jest. Zapraszamy.
Zapraszam.